Na Alternatywy cztery takie rzeczy byłyby nie do pomyślenia. To, co się dzieje tutaj, przechodzi wszelkie wyobrażenia, również Bareja by się załamał, ponieważ takich rzeczy nie byłby w stanie wymyśleć.
Prywatny folwark kilku osób?
Oj tak, zdecydowanie.
Mhm.
I to wielokrotnie nawet było powtarzane przez pana, że to jest jego.
Sto.
Sto?
Sto chcę mieć.
To nawet sto pięćdziesiąt będzie.
To pan mi da sto pięćdziesiąt.
No sto pięćdziesiąt, nie ma problemu.
Jak tylko będzie pan miał pełnomocnictwa, to pan mi daje, od razu ureguluję. Ale muszę mieć pewność.
Według mojej oceny tą spółdzielnią zarządza grupa przestępcza, bo to, co się dzieje i dokumenty, i dowody, który, które ja mam złożone do prokuratury, potwierdzają wszystko. Są to między innymi nagrania.
Gdańska Spółdzielnia Mieszkaniowa Morena to jedna z największych spółdzielni w województwie pomorskim. Zarządza kilkudziesięcioma hektarami gruntów, ma ponad dwadzieścia tysięcy członków. Władzę w spółdzielni sprawuje trzyosobowy zarząd, a kontrolować ma go Rada Nadzorcza. Jednak, jak twierdzą wszyscy nasi rozmówcy, władze wybrane zostały w sposób nielegalny, a mieszkańcy dodają, że od momentu nieuczciwych wyborów w spółdzielni zaczęły dziać się cuda, głównie za sprawą wiceprezesa Henryka T., którego przez kilka miesięcy nagrywał pracownik spółdzielni, pan Krzysztof.
A czemu pan nagrywał swojego zleceniodawcę, można powiedzieć?
Znaczy ja nagrywałem, ponieważ poszedłem do sekretarza Rady Nadzorczej, spotkałem się z nim i powiedziałem o tym, co się już dzieje tam, także zostałem namawiany do dewastowania klatek, tak? Że to jest po prostu no, absurd, tak? Że, że, że już prezes o takie coś prosi. No i sekretarz Liski do mnie powiedział, że to jest słowo na słowo, że ja muszę mieć dowody.
Mhm.
Ja mówię, no to jakie ja mam mieć dowody w takim razie? No to on powiedział, że muszę go nagrywać, tak?
Mhm.
No to jak? No to on mi wtedy dał właśnie dyktafon w długopisie, no i, i miałem nagrywać ta...
Rutkowskiego dziewiętnaście C.
Ja w ciągu dwóch tygodni zdewastuję jakieś.
Głośno nie mówię, pan sobie zapisze.
Bo powiem panu, w sobotę chciałem to robić, ale było tyle ludzi po meczu Lechii, że przesada, aż nie ryzykowaliśmy. A powie pan, a jakie inne?
Muszę się zastanowić.
To co, na, na jutro pan nam dał mi te klatki, które bym miał przygotować?
Nie, no to muszę zobaczyć, jak, bo to reszta to są budynki wysokie.
A co z elewacjami? Zrobić coś?
Na razie nie, bo nie, nie, nie zabraknie pieniędzy.
Ale ja mówię z ubezpieczenia.
Na ubezpieczenie grafiki mamy łącznie dwieście tysięcy.
A to nawet na elewację?
Na wszystko.
Wstaję rano, wychodzę o godzinie szóstej z domu, moja klatka czysta, elegancka zawsze była, dbaliśmy o to, a tu naraz na ścianie takie czarne pasy. Więc idę do administracji, oni nic nie wiedzą. Trzy dni chodziłem i później naraz się dowiaduję, że nasza klatka będzie odnowiona. Po odmalowaniu napisałem pisemko, ile wymalowanie naszej klatki kosztowało. dwadzieścia cztery tysiące złotych wymalowanie klatki. W moim bloku są trzy klatki, zrobiono dwie klatki. To jest czterdzieści osiem tysięcy. A co się okazuje? Oni bez przetargu mogą do pięćdziesięciu tysięcy, powyżej musieliby przetarg rozpisać. I w tym czasie ja się dowiaduję, że to firma, z którą pan Tarka jest związany. I ta firma bez przerwy, remont chodników, gdzieś tam łatanie dziury i innych rzeczy, ona to robiła. Firma pana Tarka.
Chyba nie jest dziełem przypadków, że tylko w spółdzielni Morena dochodziło do takich typowych dewastacji w postaci podpalenia. Już trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś specja- niespecjalnie, przypadkowo rozlał jakąś substancję łatwopalną i podpalił tą windę. Przecież w bloku dziesięcio-dwunastopiętrowym, jeżeli dochodzi do takiego podpalenia wewnątrz bloku, to jest to niezmiernie groźne. To, to trzeba nie mieć wyobraźni. Dla mnie to jest totalne zagrożenie. Ten człowiek w ogóle nie powinien funkcjonować gdzieś, gdzie decyduje się, gdzieś podejmuje się ważkie decyzje, gdzie odpowiada się za, za, za zdrowie i bezpieczeństwo ludzi. Jeżeli Rada Nadzorcza wykazuje na tyle dużo czujności i sprawuje nadzór i kontrolę nad pracą zarządu, tam nie ma możliwości, żeby dokonały się jakiekolwiek przekręty, żeby dziura była naprawiana trzy, czterokrotnie, żeby dach był naprawiany cztero, pięciokrotnie.
Plac przy Migowskiej, przy zarządzie, tak? Wyrównane koparką, wysyp, wysypany kamień, tak? No trzydzieści pięć tysięcy pięćset, robota warta około no, dziesięć.